Żujesz gumę? To posłuchaj, co właśnie odkryli naukowcy. Tego nikt się nie spodziewał. Nowe badania pokazują, że jedna guma do żucia może uwalniać nawet 3000 cząsteczek mikroplastiku i nie ma znaczenia, czy to guma naturalna, czy syntetyczna. Obie zawierają podobne ilości plastiku. Dlaczego? Bo większość gum składa się z baz polimerowych, czyli tworzyw sztucznych. Mikroplastiki trafiają do śliny, a ślinę połykasz. To oznacza, że każda guma dokłada kolejną dawkę plastiku do i tak dużej ekspozycji z jedzenia, wody i powietrza. A mikroplastiki są już znajdowane w płucach, jelitach, a nawet krwi. Nie wiemy jeszcze, jak dokładnie wpływają na zdrowie, ale badania łączą je z ryzykiem dla układu pokarmowego, oddechowego i rozrodczego. Wniosek? Jeśli możesz, ogranicz gumę. To szybki krok do mniejszej ilości plastiku w Twoim organizmie.